Siemam widzowie, to jest wyspa turbin wiatrowych. Nie pokazałem, jak wchodzę do turbiny wiatrowej, ale jestem już w niej. I pokazuję, jak się włącza. Bo ktoś grał w wyspę turbin wiatrowych, no to teraz daję poradnik, jak włączyć. Można też sobie o tutaj włączyć y, poradnik, ale pokażę, jak najlepiej to włączyć. Drzwi dwa i drzwi jeden. Otwieramy najpierw. Otwieramy najpierw to. Teraz to. Później zrobić klik. Kluczyk. Jak się to otworzy, czerwony guzik. Jest, powinno być takie tu, tu. No i teraz powinno wzrastać R P M, K W H, no i kontrakt P S I. Polecam włączyć też to. No. I teraz tylko czekać, aż się całkowicie włączy. To jest wszystko realistyczne. Realistycznie. Musi przy-, przekroczyć sto kilowatów na godzinę. Już jest dobrze. Nie wiem, co guziczki robią. O, jest, tutaj wszystko działa. Jeżeli y, gracie w to, no to powiedzcie mi, jak uzyskać tutaj większe rezultaty, że na przykład dziewięć, żeby na przykład było więcej R P M, czyli obrotów na godzinę, obrotów na minutę, kilowatów, y, więcej y, kontrakt, kontakt y, P S I. Jeżeli w to gracie tylko, no napiszcie tam w komentarzach, no please. Zobaczę, czy wszystko zrobiłem jak w poradniku. Chyba jest wszystko dobrze. Wyłączanie. Włącz klucz.
Gra została stworzona w tym roku i ma y, co tam, co ileś czasu update'y. Teraz y, wyłączamy kluczyk. Teraz powinno spaść wszystko. Wyłączamy też wzmacniacz, wzmacniacz, wzmacniacz chłodziwa. Pomyliłem się. Światło. Milion kabli. Będzie trzeba nagrywać z tego, bo to jest fajne. A i mo- możecie się pytać też w komentarzach, jeżeli się zapytacie w ogóle w komentarzach. Co to jest za takie pyk, pyk, pyk? No to już pokazuję. To tak. To o tak robi. A to już wam pokazałem. Ja już kończę filmik. Naura.